Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu się widzimy. No i co? I co tam u Was, dziewczyny? Co tam się pozmieniało? U mnie się trochę pozmieniało, jest trochę zmian. Także zaraz sobie o nich może porozmawiamy. No przede wszystkim pochowaliśmy wczoraj już wszystkie świąteczne ozdoby, choinkę i tak dalej, i tak dalej. I jest teraz, wiecie, tak na nowo taka się zrobiła, kurczę, światło, na nowo zrobiła się taka fajna przestrzeń. Na nowo się zrobiła taka fajna przestrzeń. A jeszcze co chciałam Wam powiedzieć, słuchajcie, bo już podzieliłam się tą informacją na Facebooku, na Instagramie, jeszcze został tylko YouTube. Tutaj się nie podzieliłam. Zmieniłam, słuchajcie, nazwę swojej strony na Facebooku. Teraz nazywa się MssGold. Długo myślałam nad nazwą, dlatego że będę, słuchajcie, prowadziła transmisje sprzedażowe z torebkami, biżuterią sztuczną, pozłacaną, ze stali, sztuczną też taką, która nie czernieje, torebki, okulary przeciwsłoneczne, bo teraz dlatego, że zaczyna się sezon na przeciwsłoneczne, a kiedy skończy się sezon na przeciwsłoneczne, to na pewno jakieś zeróweczki, jakieś też dodatki typu opaski. Nie wiem, czy będę się bawiła też w gumki do włosów, zobaczę, jakie będzie po prostu zainteresowanie, bo na pewno na pierwszych transmisjach już wyklaruje się to, czym są zainteresowane moje klientki. Także bardzo serdecznie Was zapraszam, jeżeli jeszcze nie macie polubionego mojego fanpage'a, ja go mam cały czas link chyba pod każdym filmem, bo myślę, że nawet jak wciśniecie tamten link, to Was przekieruje i tak już na tą stronę MssGold, a jeżeli nie, to wpiszcie sobie MssGold razem, bez spacji i tam na zdjęciu głównym jest moje zdjęcie, także łatwo znajdziecie, chociaż ja też pod tym filmem wstawię link do tego Facebooka. No i co? No i zapraszam Was bardzo serdecznie na transmisję. Tam będę dawała Wam znać, kiedy te transmisje będą się odbywały. Byłam teraz po towar i słuchajcie, towar jest przepiękny, biżuteria jest piękna. Także zapraszam. Wszystko z tych rzeczy, które przywiozłam, są rzeczy, które sama bym bardzo chętnie sobie pozostawiała. Idę tak na razie 100% w mój styl, a później zobaczę, co jeszcze będzie podobało się Wam, co będziecie Wy chciały, żebym Wam przywoziła, to oczywiście będę to robiła, bo będę, wiadomo, wszystko robiła pod klienta. Także takie u mnie zmiany. Ja już to planowałam bardzo, bardzo dawno temu i to w ogóle miało się rozpocząć dużo wcześniej. Najpierw myślałam, że rozpocznę już Prawie rok temu miałam zaczynać. Może nie w styczniu, ale bardziej właśnie na bliżej wiosny miałam zaczynać. Ale wiecie, jednak kiedy się przeprowadziłam do rodziców, no tam nie byłoby do tego zbyt dobrych warunków, to też musi być zawsze dobry internet. No i takie jakieś, wiecie, warunki tutaj otaczające, a tam i tak żyliśmy już na kupie. Także odpuściłam sobie, mówię, przejdziemy już tutaj do domu na swoje, to wtedy. No tutaj też zwaliło się na mnie, wiecie, że wszystko przez to, że Adrian wyjechał i zostałam sama, totalnie nie miałam już w ogóle do tego głowy, wręcz powiedziałam, że nie, że na pewno już tego nie będę robiła, bo mam teraz, jak jest wszystko już na mojej głowie, jest... mam za dużo zadań po prostu, żeby jeszcze, wiecie, wieczorami siadać i prowadzić takie transmisje. Też wiadomo, sama z dziećmi, no to też bym nie chciała, żeby te dzieci jakoś przeszkadzały w tych transmisjach. No ale teraz zaczynam, kiedy Adrian jest właśnie w domu, żeby to mogło jakoś tam pójść, żebym coś tam sobie wyrobiła jakąś właśnie rutynę. Także liczę bardzo na Wasze wsparcie. Jeżeli same nie lubicie takich sztucznych biżuterii, bo na przykład Was uczula, chociaż tam jest wszystko bez niklu, ale jeżeli ktoś jest bardzo, bardzo, bardzo taki już nie wiem jak bardzo alergiczny, no to wiadomo, może go uczulić, chociaż tam nie ma niklu. To zaproście do polubienia strony jakieś Wasze koleżanki, które wiecie, że lubią. Też powiem Wam, że raczej u mnie to będą wszystko takie pokaźniejsze rzeczy. Raczej nie będzie jakichś, wiecie, cienkich... Zapomniałam, jak to się nazywa, słowo mi uciekło. Celebrytek, o takich cieniutkich, wiecie, tylko celebrytek. Raczej w takie drobne rzeczy ja się bawić nie, dlatego że to nie jest taki mój styl. Ja lubię taką wyraźniejszą, mocniejszą biżuterię, na grubych łańcuchach, złotą, oczywiście raczej srebra też nie będzie, chyba że jakieś w ogóle tam kolory, bo teraz na przykład nowa kolekcja Kolibry to jest właśnie biało-złote i są piękne rzeczy, naprawdę piękne. Także bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam. To jest bardzo duża zmiana w moim życiu, bardzo na nią liczę. No i oczywiście proszę Was o wsparcie w tym momencie, że możecie mi po prostu pomóc. No to tyle z takich najnowszych nowości, którymi chciałam się jak gdyby podzielić. Z innych spraw to właśnie, że zrobiło się znowu tutaj przestronnie, ale dalej pogoda, no nie ma co narzekać, no to jest normalne. Wcześniej powiem Wam, że nigdy w życiu nie patrzyłam w ten sposób na porę roku, że teraz jest straszna ta pora roku. Wcześniej, wiecie, mieszkałam w bloku, miałam to gdzieś, tylko patrzyłam, że o kurde, dobra, pada, to tam parasol trzeba wziąć czy coś.
Ale nie wiecie, nie pod takim względem, że wczoraj byliśmy odwiedzić babcię, jak wracaliśmy, no to było przy mrozku -4. No to jest -4, no to dobra, możemy podjechać samochodem pod dom, bo jest droga zmrożona. A już wiecie, już w dzień wiadomo, nie ma tego minusa, już trzeba stawać tutaj na zewnątrz, przy głównej drodze. No i tak właśnie to teraz niestety wygląda i funkcjonuje. Obecnie jesteśmy na etapie też, że chcemy zmienić ten samochód na taki wyższy, terenowy. Wiadomo, obecnie nie stać nas też na kupno jakiegoś dobrego samochodu. No ale żeby jednak był to samochód terenowy, żebym ja pomimo takich chlap mogła tutaj, wiecie, przyjeżdżać z dziećmi pod dom, żeby te dzieci nie musiały chodzić, bo Aleks znowu zapał, już teraz katar, nie wiem. Też nie wiem, czy jest to katar z jakiegoś przewiania, czy jest to katar od zębów, bo idą mu też piątki, także nie wiem, czy jest to wirusowe, czy jest to tylko takie, wiecie, od zębów. A jemu właśnie te piątki teraz idą, za to Alankowi się zaczął ruszać pierwszy ząb. No i tak to właśnie teraz wygląda. Co dalej dzisiaj? Dzisiaj ma mi przyjść jeszcze statyw właśnie na transmisję. Jutro w ogóle planuję zrobić, jutro, czyli w środę, nie wiem kiedy dodam tego vloga, bo może właśnie w środę to wieczorem zapraszam na taką transmisję.
Zdjęcie słynnego dziecka możesz powiesić u mnie, jeśli chcesz.
Ma mi przyjść właśnie statyw. No i chyba już jutro, tak wiecie, będę wtedy gotowa na tą pierwszą transmisję. Sobie wszystko muszę poopisywać w ogóle, bo nawet, wiecie, oglądałam wszystko, ale nie poopisywałam jeszcze cen, co ile też w sumie zapomniałam sobie kupić metkownicy, żeby będę wolała sobie, wiecie, wszystko metkować, co ile ma kosztować, bo to człowiek, wiecie, tak zapomina. No ale ten pierwszy towar to, że tak powiem, to przeżyję. <laughs> Jakoś to przeboleję, poradzę sobie. Później może na jakieś zakupy, ale myślę, żeby jechać sama, żeby nie ciągnąć wszystkich. Adrian teraz pojechał znowu właśnie do babci, pozałatwiać z nią sprawy, póki, wiecie, jest, póki może jej tam pomóc, to ogarniać z nią jakieś sprawy. I właśnie później jak przyjedzie, to zostanie chyba z chłopakami, a ja sobie pojadę sama na zakupy. Oj. No szczególnie, że dzisiaj mamy, kiedy to nagrywam, 1 luty, za 2 dni są urodziny mojego syna, który kończy już 6 lat. To jest tak, słuchajcie, niewiarygodne, że mój syn już jest taki duży. Jestem raczej przyzwyczajona do tego, że mam małe dzieci, a tu już no 6 lat, no już taki, wiecie, on teraz od września do zerówki będzie szedł, to już się szkoła zaczyna. Pewnie będę bardzo mocno to przeżywała, a pierwszą klasę to już w ogóle, kiedy będzie bardziej wchodził w takie samodzielne egzystowanie w szkole, to w ogóle będę na pewno przeżywała.
Możemy skorzystać z takiego
No i Poprzychodziło już parę rzeczy na urodziny Alanka. Miało być, słuchajcie, początkowo sobie zażyczył wszystko w wilka, co było bardzo trudne, bo naprawdę nie ma żadnych akcesoriów urodzinowych z wilkiem. Pewnie poszłabym po prostu w szarość z czarnym jako takie barwy może wilka. Ale teraz stwierdził, że wszystko chce mieć jednak w SpongeBoba, także to jest rzeczywiście bajka, którą on najbardziej lubi. To właśnie SpongeBob, Harmidom, ale SpongeBob tak najbardziej.
Zgadnij, kto przyjdzie na świąteczny obiad. Zgadnij powie?
Także on już, powiem Wam, że tak dostał prezent jeden urodzinowy, dlatego że zażyczył sobie od Mariki właśnie kostium SpongeBoba, a że mieli w piątek ostatnio bal karnawałowy, no to już chciał wcześniej dostać ten kostium, żeby pójść sobie w tym SpongeBobie i poszedł. I myślę, że na urodzinach też w nim wystąpi, ale muszę mu jakieś farbki dokupić, żeby jeszcze mu twarz pomalować, bo to jest taka, wiecie, tylko gąbka i tutaj twarz jest bez niczego, także coś jeszcze bym mu na twarz tutaj chciała, żeby też miał.
Kuchni o czwartej.
Albo może maskę jakąś gdzieś zobaczę. No i dzisiaj na pewno już też porobię jakieś zakupy na właśnie, na te urodziny takie spożywcze. Muszę pomyśleć, co robić do jedzenia. Co do tortu. Tort miałam robić, słuchajcie, z taki po prostu kwadrat i owinąć go masą lukrową, żółtą i tak dalej, ale trochę dużo tych mas lukrowych. Ja nie mam sama żadnego chyba koloru. No a tu bym musiała dużo kupić kolorów tej masy cukrowej, bo i żółty, i brązowy, i niebieski, czarny, biały. I nie wiem, on chyba jeszcze ma jakiś tam pasek w jeszcze innym kolorze. No także za dużo by wyszło w końcu i zamówiłam tylko opłatek taki, wiecie, z góry i obrzeża.
Potrafię być czarujący.
To chcę mu taki tort zrobić właśnie śmietanowo-bananowy, jako taki, wiecie, SpongeBob, że bananowy. Z tymi opłatkami. Opłatki też już przyszły, może w sumie zaraz Wam pokażę, co tam, chociaż niewiele, bo tak szczerze ja myślałam, że internet będzie zalany akcesoriami na urodziny właśnie w SpongeBoba, a nie. A nie. Z drugiej strony też wiecie, jak zamawiam, wiadomo, zawsze na Allegro i jak mam jeden balon od tego sprzedającego, tu od tego, tu od tego, no to też tak nie kupuję, bo wszędzie jest to ta wysyłka, ja jestem Allegro Smart, no to wtedy już chcę wszystko od jednego, żeby mieć darmową tą wysyłkę. No i się rozgadałam, jak to w sumie u mnie zawsze te początki, pierwsze klipy filmu to są zawsze takie najdłuższe, bo się rozgadam, rozgadam, rozgadam. Później Wam pokażę i myślę, że chciałabym nagrywać vloga też właśnie z urodzin. Bo chyba z Aleksa urodzin ostatnio nie nagrywałam, ale w tym roku już Aleksa urodziny chyba będą takie bardziej już, wiecie, tak po mojemu. Roczek był u moich rodziców, drugie urodziny Aleksa były u moich rodziców, bo tam wtedy mieszkaliśmy. A roczek był u moich rodziców, dlatego że mieli taki duży namiot na podwórku rozstawiony. A trzecie już będzie miał, myślę, że no na pewno będzie miał już tutaj w domu, gdzieś tam na tarasie i tak dalej. Już się rozglądam za jakimiś meblami właśnie takimi ogrodowymi.
Żeby właśnie coś tutaj już było na wakacje, już na wiosnę, no już na majówkę, tylko oby pogoda dopisała, oby pogoda dopisała. Przed domem jeszcze roboty, słuchajcie, full, full, także właśnie z wiosną przyjdzie dużo nowych wydatków na to, żeby to podwórko tutaj zagospodarować, żeby było takie, wiecie, użytkowe, bo na razie jest po prostu wszędzie po prostu ziemia i nic więcej, a wiadomo teraz jak pada i śnieg, no to to jest takie błotne, takie lepiące się do nóg. Dobra, kończę już, bo się gadam i gadam. Jestem. Zapomniałam w ogóle o tym, że nagrywam. Przyszła mi w ogóle, przyszedł mi statyw, lampa do tego, do live'ów. A zobaczmy, jakby ona dawała radę, w sensie to oświetlenie. Trochę ona się dla mnie za dużo giba. Jakby ona dawała radę tu do tego. Też ładnie. Ciepłe, neutralne, zimne. To jest chyba już na maksa, no. Tak, też by ładnie dawała radę. Dobra. Byłam w Pepco. W Kiku to tam jakieś, nie wiem co ja tam kupiłam. Aha, wiem, w Kiku kupiłam bardzo ładne takie hortensje sztuczne do tego flower boxa. Farby moje. Mówię tutaj, już nagrywałam film. Teraz jest to ta i ta. I ja je ze sobą mieszam na pół tej i pół tej po prostu i mieszam razem tylko farby. Nie używam stąd wody. Wodę używam swoją po prostu 12. Dobra, jestem. Rozpakowuję teraz zakupy. Tu, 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 wszędzie, wszędzie zakupy rozpakowuję. I może tu, nie tu, tylko tu. Ale może najpierw pokażę Wam, co właśnie w Pepco. Bo co jeszcze w Kiku? W Kiku tylko czapeczki. W sumie takie urodzinowe, bo w Pepco już nie było. Czyli mamy Pepco. Tak, takie talerzyki po 4 zł i tutaj jest 6 talerzyków, czyli mamy takich 18. Do przedszkola też mu takie kupiłam, o takie, takiego kosmonautę niebieskiego. Tu jeszcze taka dekoracja.
Nie wiem, takie świeczki tort. Ogólnie słaby wybór. Na tort jeszcze coś takiego. Takie baloniki. Takie jakieś świecące balony chyba to są? Nie, konfetti balloons. Czyli z konfetti w środku. O właśnie takie, w sumie udało się, że tak wszystko w kolorze, chociaż niebieskim. W Kiku niebieskie czapeczki. W Pepco jeszcze takie gwizdki też w tego kosmonautę, astronautę. I w Kiku fajne świeczki są, bardzo duży wybór w ogóle świeczek przeróżne. Ja akurat wzięłam taką wersję bardziej jakąś tam śmieszną, coś takiego, to taka żabka chińska. Ale bardzo duży wybór w różnych stylach te. Ja to podokupywałam, bo większość rzeczy zamawiałam po prostu na necie, jakieś tam to, co udało się po prostu kupić w tego SpongeBoba, to właśnie jakieś kubki, w sumie balony, dwa tylko. Tak wiecie, średnio. Dużo zakupów, dużo mięsa, makarony, 3 rodzaje, przekąski, tortille, krakersy, no mleka, więcej tam jest, kapusta, tu są pieczarki, zaraz, zaraz może wezmę kamerę. Ten serek Caprieggio, bardzo dobry ser, bardzo go lubię. Dla Aleksa kaszka bananowa, jogurty też. Dużo dla Alanka do przedszkola tych jogurtów on bierze też. Tutaj więcej mleka. Tu jeszcze popcorn. <clears throat> Zaraz trzeba to wszystko poroznosić. Te różne jakieś takie owoce wyciskane, Aleks je bardzo lubi. A teraz wzięłam takie z owsiankami. Z dodatkiem zbóż po prostu. To wzięłam chyba, nie wiem, 4 takie. Jakieś różne smaki. Rachunek. Prawie 400 zł. A i tu jeszcze ostatnia siateczka, też więcej jogurtów, tylko inne smaki. O, nie wzięłam sobie serka wiejskiego, wzięłam twaróg. Tu mamy paróweczki. Na te urodziny nuggetsy właśnie dla dzieciaków. Śmietana 30 i serki mascarpone to do tortu. Śmietana 18 to są te takie mini mozzarelle. Alanek je bardzo lubi. Almette też. Jedna cytrynka. W sumie mogłam więcej owoców kupić, jabłka jeszcze. Kolejny mascarpone. Tutaj mam po prostu ciasto drożdżowe, ciasto francuskie. Zawsze coś z tego też robię, jakąś tam przekąskę. Tutaj więcej tych musów z ananasem. Dwa z ananasem. To jest jabłko gruszka i jeszcze chyba jabłko truskawka. Tutaj mozzarella light. No i to wszystko. Tu jeszcze jest energetyk zero. Cola zero.
No, jest tych zakupów trochę. No, takie były trzy te duże torby i ta jednorazówka. Także teraz to porozkładam. Coś takie klejące. Coś musi przeciekać. Nie wiem. W sumie ten energetyk był taki mokry. Tutaj trochę ciast na urodziny. To też frytki właśnie dla dzieciaków. To jest fajne, te mini naleśniki. Moje chłopaki je lubią. Takie chrupki, takie chrupki, takie chrupki też dla młodszych. Tu wędlinka. Ta jest bardzo smaczna, schab wędzony wiśnią. O, tu jest jeszcze jeden ten mus. O, tu fajne, w sumie tych mogłam wziąć więcej, bo to jest truskawka, jabłko, jagoda czerwona, porzeczka. Jeszcze jeden mascarpone, miks sałat, ser wędlina, kapusta, bo będę robiła taki bigos ze świeżej kapusty. Te serki też dla chłopaków, dla Alanka do przedszkola, Aleksiu też zresztą bardzo lubi. No i tyle z dzisiejszych zakupów. Tutaj mamy jeszcze te małe papryczki, ja je bardzo lubię sobie jeść. I tutaj mamy <clears throat> wędzoną tego kurczaka wędzonego. I dzisiaj będę na pewno, a jeszcze kupiłam, słuchajcie, w Pepco przepiękne światełka, naprawdę śliczne. Zobaczcie, to jest taki kryształowy łańcuch i on jest opleciony tylko takimi delikatnymi światełkami. I to sobie tak tutaj właśnie jest. Światło jest właśnie białe. Nie jest żółte, nie jest zimne, jest po prostu białe, czyli takie moje w sumie, taki mój w sumie ulubiony kolor światła. No, chłopaki wszyscy się kąpią. Ja sobie to rozpakuję. Jestem w ogóle zmęczona. Dobrze było usiąść, a później właśnie jak już chłopaki się położą spać, to będę sobie farbowała włosy. Może jeszcze jutro w dzień uda mi się zrobić paznokcie, bo już mam taki spory odrost. No i pewnie je trochę skrócę, bo będzie już mi mniej wygodnie. Przez to, że jest taki, wiecie, naturalny kolor, to tak nie widać z daleka tego odrostu, tylko z bliska. A sobie właśnie też podleciałam, w sumie w ostatniej chwili przypomniało mi się właśnie do Similaka po taką bazę mleczną, bo już właśnie ostatnio chciałam, żeby te paznokcie były na bazie mlecznej, ale Klaudia nie wzięła ze sobą akurat tej bazy, dlatego zrobiłyśmy taką, bo tutaj, tak jak Wam mówiłam, Klaudia do mnie przyjeżdża i mi robi. I sobie kupiłam i teraz sobie właśnie je dopełnię i zrobię takie zdobienie na mlecznej po prostu bazie. Wyglądam już nieciekawie.
Czas kończyć. I tyle. Trzymajcie się, dziewczyny. Zapraszam jeszcze raz do polajkowania mojej strony na Facebooku MssGold. Zapraszam oczywiście na transmisję, no a najbardziej to zapraszam do kupowania. Myślę, że transmisja będzie środa, czwartek. W godzinach około 20, 20:30, czyli już tak mniej więcej jak położycie właśnie dzieci spać, żeby można było sobie po prostu oglądać w spokoju. No i kupić coś też dla siebie <laughs> po prostu. Trzymajcie się i do następnego już zobaczenia.